Minął rok od premiery filmu braci Sekielskich Tylko nie mów nikomu. Ten film dostał mnóstwo nagród. Sekielscy dostali też nagrody jako odważni filmowcy, którzy postanowili zrobić film dokumentalny na temat pedofilii wśród księży Kościoła katolickiego w Polsce. Czyli podjęli temat od lat przewidywany. To była taka świadomość Poliszynela, jeśli można tak powiedzieć, że takie rzeczy się dzieją, ale ciągle brakowało dowodów, ciągle brakowało filmowej opowieści, która by to zbierała, która by to pokazywała. Było mnóstwo obstrukcji, które wystarczały do tego, aby przez lata blokować ten temat wobec wszystkich, którzy chcieli go podjąć, dziennikarzy czy filmowców. Wreszcie Tomek Sekielski, reżyser, scenarzysta, i Marek Sekielski, producent, bracia, wzięli się za to i za pieniądze ludzi, którzy chcieli obejrzeć ten film, wyprodukowali go. Za pieniądze ludzi, którzy chcieli obejrzeć, to znaczy za pieniądze tych, którzy za pomocą takiej platformy Patronite zbierali pieniądze po prostu po to, żeby Sekielskim umożliwić realizację tego filmu, bo znaleźć sponsora na produkcję tylko nie mów nikomu nie mogliby. I pewnie równie trudno byłoby teraz, choć już śmielej zdarzają się tacy i takie firmy, które wspierają Sekielskich, co widać w czołówce tego filmu, ale nadal drugi film, który po roku przedstawiają Sekielscy, Zabawa w chowanego, jest w głównej mierze zrealizowany za pieniądze widzów, którzy zbierali je znowu na tej platformie Patronite i dalej zbierają na kolejne produkcje Sekielskich, bo im po prostu wierzą. Tak jak w ubiegłym roku film Zabawa w chowanego został udostępniony na platformie YouTube za darmo. Nie trzeba kupować żadnych biletów, nie trzeba kupować żadnego abonamentu, po prostu się włącza i ogląda. Więc jest to film dla wszystkich, zafundowany wszystkim przez tych widzów, którzy byli najbardziej niecierpliwi i dali na to pieniądze. Czy ten drugi film, Zabawa w chowanego, to jest druga część, Tylko nie mów nikomu? Czy on jest taki sam, tak samo zrealizowany jak ten pierwszy? Nie. To jest film na podobny temat, bo dalej Sekielscy idą śladami księży pedofilii w Polsce, ale zrealizowany już jest, powiedziałbym, o stopień wyżej, jeśli idzie o jakość realizowania filmu dokumentalnego i o pewien Pomysł na film, który jest harmonijniej zaplanowany. Tutaj już nie mieli tego, co przy pierwszym filmie, czyli nadmiaru informacji, nadmiaru zrealizowanych materiałów, które trzeba było jakoś umieścić w filmie, więc ten film po prostu wybuchał ilością strasznych faktów i rzeczywiście robił wstrząsające wrażenie. W filmie Zabawa w chowanego wszystko jest już bardziej poukładane i nie jest mniej straszne. Mnie film Zabawa w chowanego uderzył jeszcze mocniej, a przede wszystkim wyraźniej zobaczyłem palec wskazujący winnego. Palec wskazujący od kogo mamy się domagać sprawiedliwości w imieniu tych wszystkich pokrzywdzonych przez księży pedofilii, którzy w Polsce się znajdują, i tych także kilku, których możemy obejrzeć w filmie Zabawa w chowanego. Tutaj idziemy śladami przede wszystkim dwóch braci. Co za perfidia, co za perfidia księdza, który się nazywa Arkadiusz Hajdasz. Ksiądz Arkadiusz Hajdasz molestował jednocześnie dwóch braci. Między nimi była różnica wieku chyba 5 lat, z tej samej rodziny, biednej rodziny. Ojciec tych chłopców był organistą w kościele, a oni sami, cała rodzina, która składała się z ojca, matki, tych dwóch braci molestowanych, trzeciego, który był ciężko chory, więc się do molestowania nie nadawał, i dziewczynki, w której widocznie ksiądz nie gustował. Więc z tej czwórki dzieci dwóch sobie wybrał chłopaków i ich latami, latami molestował, korzystając z faktu, że rodzina mieszkała w domu na plebanii. Tam był duży dom, było duży metraż, dużo miejsca. Dostali to, rodzina organisty dostała miejsce do mieszkania i to było ważne ponad wszystko dla nich. Więc ksiądz czuł się tak pewnie, że pozwalał sobie nawet na molestowanie dzieci w czasie, kiedy rodzice byli za ścianą, w drugim pokoju, kiedy w kuchni przygotowywali kolację, także dla niego pewnie. To się w głowie nie mieści, ale to, że tak się działo, to dowiadujemy się od dzisiaj dorosłych chłopaków, jednego trzydziestokilkulatka i dwudziestodziewięciolatka, którzy odnajdują księdza Hajdasza i przypominają mu, chcą przypomnieć tę historię i chcą zapytać, co on na to, co on ma im do powiedzenia. A on ma im do odpowiedzenia: ojejku, ojejku, Nic nie ma im do powiedzenia. W ostateczności jako największy argument podaje to, że biskup już o tym wie zresztą, więc nie ma co iść do biskupa na skargę, bo biskup i tak już o tym wie. Robi się słabo w takich momentach, szczególnie jeżeli weźmiemy pod uwagę, że to bardzo religijna rodzina, wszyscy oni są głęboko wierzący, że ojciec był organistą, a w tej chwili organistą w kościele jest jeden z tych molestowanych chłopców, który mówi, że nadal jest wierzący. Pretensje ma tylko i słusznie do księdza. Ale nasza pretensja i pretensja twórców filmu idzie zdecydowanie dalej, bo my idziemy ich śladem, idziemy śladem księdza Hajdasza, który ma do powiedzenia chłopcom po latach ojejku, i idziemy w związku z tym dalej do tego biskupa, który już wie. Biskup się nazywa, i warto zapamiętać to imię i nazwisko i często je powtarzać w przypadku krycia pedofilii przez hierarchów Kościoła katolickiego w Polsce. Biskup nazywa się Edward Janiak. Edward Janiak nie tylko wie, nie tylko ukrywał księdza Hajdasza, przerzucając go od parafii do parafii, umożliwiając mu molestowanie kolejnych dzieci w kolejnych parafiach. I to jest właśnie ta zabawa w chowanego, bo chował księdza w kolejnych parafiach, ale także nawet wreszcie idzie do sądu po to, żeby ukrywać dalej w sądzie. W sądzie daje różne argumenty, między innymi taki, że przecież wśród księży nie ma więcej pedofilii niż wśród innych grup, podaje procenty. No nie ma. Nie ma <laughs> dlatego, że są ukrywani. Właśnie tak skutecznie są ukrywani przez Kościół i o tym są te filmy. I o tym jest cała sprawa, że wśród księży katolickich jest cały rój pedofilii, skrzętnie i skutecznie, i ciągle pomimo tych filmów skutecznie ukrywanych, chowanych, tuszowanych przez hierarchię kościelną. I ten palec wskazujący, który pokazuje winnych, tym razem nie wskazuje i nie jest skierowany w stronę księdza Hajdasza, tylko w stronę biskupa Edwarda Janiaka i innych biskupów, i hierarchów, i Watykanu. Tej całej czapy Kościoła, która najbardziej gnije, która jest powodem bezkarności przestępców w sutannach. To oni są winni. Patrzymy bezradni i bezsilni, bo jak wiemy, hierarchowie kościelni są wyłączeni spod prawodawstwa kraju, w którym działają i mają swoje prawodawstwo kościelne watykańskie. Co prawda w sprawach karnych muszą stanąć przed sądem, ale jak widzimy fragmentarycznie na tym filmie, są skutecznie przez swoich zwierzchników kościelnych osłaniani. Straszne jest, proszę Państwa, to, że kiedy obserwujemy czy to księży, którzy próbują jakoś znaleźć się w sytuacji konfrontacji ze swoimi ofiarami, czy ich zwierzchników, hierarchów, bo jest nagrane w ukryciu, z ukrytej nie tyle kamery, co z ukrytego mikrofonu nagrana rozmowa z biskupem, to słyszymy wtedy zawsze to samo. Potok pięknych, pobożnych, bogobojnych, pełnych dobroci słów, które pienią się w ich ustach jak mydliny. Pienią się dosłownie, wypływają z ust. Są tak jak mydliny, takie puste w środku i takie ładnie pachnące czystością pozorną. Bo w środku tam jest brud, których te mydliny nie ruszają. Mydliny są tylko po to, żeby zamaskować prawdę o tej sytuacji. Film braci Sekielskich tym razem zawiera również element, powiedziałbym, wizualizujący sytuację aktów pedofilskich, ale w sposób niesłychanie delikatny. Mianowicie Sekielscy zdecydowali się na pokazanie rodzaju makiety czy rzeźby, na której rzeźbione postacie, ciężkie, takie jakby rzeźbione z gliny, pokazują księdza i młodych chłopców w trakcie na przykład fellatio.
Niedosłownie, nie w zbliżeniu, nie tak, żeby kogokolwiek urazić. Wręcz przeciwnie. Ja myślę, że tutaj Sekielscy wręcz się posiłkowali czy inspirowali na przykład Kantorem i jego umarłą klasą, gdzie też były kukły, w tym wypadku rzeźby, przedstawiające uczniów w umarłej klasie w ich najbardziej obłędnych i koniecznych zachowaniach. Te sceny są moim zdaniem bardzo pięknym przykładem tego, jak Sekielscy się rozwijają. Myślę, że reżyser Tomek Sekielski jest odpowiedzialny za ten pomysł i gratuluję mu, bo uważam, że trudno było wymyślić równie artystycznie z klasą sposób pokazania tak obrzydliwych czynów, żeby było to dla wyobraźni poruszające, a jednocześnie nie urażające nikogo. Wrażliwość Sekielskiego robi na mnie wrażenie. Ale do tego jeszcze wrócimy, bo w ciągu filmu mamy kilka takich uderzeń, które są uderzeniami w jedwabnej chusteczce. <laughs> Sekielscy nie umieją bić mocno, ostro i krwawo. Oni w ogóle nie mają w sobie nic z tych oprawców, którzy są bezczelni. Są bezczelni. Nazywajmy rzeczy po imieniu. Oni są bezczelni. Wyobraźcie sobie Państwo księdza, który przez ileś lat zmusza młodych chłopców do czynów w parterze, w kroku swoim. I potem, gdy trzydziestolatek staje naprzeciwko niego i pyta, co mi teraz ksiądz ma do powiedzenia w obliczu Boga, bo to się dzieje w kaplicy, to on mówi, ojejku, ojejku. Zresztą biskup też już o tym wie i nic. Wiem, w religii katolickiej i w ogóle w naszej cywilizacji, w której żyjemy, istnieje pojęcie wybaczenia. I wybaczać trzeba. I myślę, że ci chłopcy też przychodzą raczej z nadzieją na to, że będą mogli wybaczyć. Ale zanim dojdzie do tego momentu wybaczenia, to musi być jeszcze coś, o czym księża doskonale wiedzą. Nawet biskupi powinni wiedzieć, że istnieje jeszcze pokuta.
A jaka jest pokuta? Ojejku, to jest pokuta? To nawet jak się idzie do spowiedzi z najmniejszym grzeszkiem, takim, że na przykład zapomniałem modlitwy wieczorem, to się dostaje do wyrecytowania litanię do Najświętszego Serca Jezusowego albo jakąś inną, a nie ojejku. Że ksiądz sobie to jakoś załatwi ze swoim spowiednikiem, ejże. Ale może najpierw trzeba tutaj z tym, kogo się skrzywdziło, jakoś to załatwić. Nie, nie, nie pieniędzmi, tu nie chodzi o pieniądze, choć i tutaj znowu pieniądze były proponowane, było pytanie o pieniądze, oczywiście. Bo jak ktoś jest chamem i ktoś jest prostakiem wewnętrznym, to tak myśli właśnie. Zrobiłem coś źle, to zapłacę. To jest brak pokory. To jest brak serca. To jest brak dobroci wewnętrznej. Te wszystkie spienione słowa w ustach niechby się zamieniły w kamień. Więc kiedy ogląda się film Zabawa w chowanego, jak Państwo już widzą po tym, co mówię, co chwila pięści się zwijają i chciałoby się kogoś przywołać do porządku. Nie ma takiego. Bo wiemy już na pewno, że tych księży pedofilii ich biskupi nie przywołają do porządku. A tych biskupów, ich nadzorcy i przełożeni w Watykanie, zajęci swoimi sprawami tam, nie przywołają do porządku i nawet nasz dobry papież też nie przywoła do porządku. Więc oni nie mają nad sobą bicza ani kary, nie mają okazji do pokuty i nie czują potrzeby pokuty. No i kiedy to oglądamy w filmie Zabawa w chowanego, robi się strasznie smutno, bo okazuje się, że tymi, którzy są najbardziej przez Kościół, a właściwie przez najpierw księży pedofilii, a potem hierarchów kościelnych, którzy są najbardziej skrzywdzeni, to są ci, którzy mają w sobie najgłębszą wiarę, którzy są wiernymi, którzy są pokorni, którzy są grzeczni, dzieci, które są dobrze wychowane, a ich rodzice bogobojni. Ci stają się celem przestępców w Kościele. Nie ci, którzy stawiają się, tylko ci Najłagodniejsi, najgłębiej wierzący. Ale to, że stają się ofiarami, to jest mało. Oni zostają potem kopnięci przez biskupa. Czego się domagają? Po co przyszli? Po pieniądze? Oni właśnie, ci najgłębiej wierzący, są z największą pogardą traktowani przez Kościół. To mi jest trudno zrozumieć. Jak głęboka musi być niewiara tych hierarchów, jak głęboko muszą nie wierzyć w Boga, jeśli mogą robić takie rzeczy i nie zrobić sobie jakiejś krzywdy w rozpaczy, że tak bardzo sprzeniewierzyli się religii, którą reprezentują na ziemi. Kiedy film już dobiega końca, nagle odzywa się głos Kory, która nagrała piosenkę o swoich doświadczeniach z zakonnicami, a też były mocne i też były złe. I Kora była, znałem ją osobiście, byliśmy sąsiadami. Przez lata spotykaliśmy się i dużo rozmawialiśmy na różne tematy, także te. Była skrzywdzona, zraniona i właściwie przez całe życie w części psychicznie niezagojona. Więc słyszę głos nieżyjącej Kory, gdy już film dobiega końca i warto przypomnieć jej słowa. Można milczeć długo, na dno pamięci upychać obrazy, zastanawiać, kto był temu winny i pytać: ojcze, po trzykroć przedziwny, muszę się cofnąć wehikułem czasu do cichych uliczek pachnących bzami, cudownych ogrodów i zamożnych domów, oplecionych winem i winogronami. Gdzie byłeś ty, który wszystko widzisz i który patrzysz na nas z dala? Taka jest puenta tego filmu. Piękna, prawda?
Nie zdążyłem uderzyć w dzwon szczerości, w misę tybetańską, ale zrobię to teraz, bo czeka nas jeszcze część premium. Więc to będzie gong i gążek zarazem. I chcę coś Państwu jeszcze powiedzieć. Skoro mamy dźwięk misy tybetańskiej, to i czas na ocenę. Daję temu filmowi 9 na 10. I wiem, że następny film Sekielskich może być znowu lepszy. Jeszcze lepszy. I jeszcze ważniejszy. Bo to, co jest najistotniejsze w ocenie filmu Zabawa w chowanego, to to, że bracia Sekielscy sięgają po ważne i trudne tematy. Po tematy, które są jak gorący kartofel. Nikt nie chce go wziąć do ręki, żeby się nie oparzyć. A oni biorą. Pewnie są oparzeni, ich dusze na pewno są oparzone. Ale uważają, że ten ból wart jest tego, co robią. I teraz coś, co przyszło mi do głowy po oglądaniu tego filmu. Co jest właściwie takim ukrytym przesłaniem dla wszystkich nas i dla wszystkich Państwa, szczególnie dla tych, którzy mają dzieci. I szczególnie dla tych, którzy są wierzący i mają dzieci. Nie mówcie swoim dzieciom, że mają być grzeczne, bo grzeczne dzieci łatwiej mogą stać się ofiarą pedofilii, także tych w kościele. Niech nie będą grzeczne, niech nie będą potulne, niech nie wierzą w to, że dorosły wie lepiej, bo jesteśmy w świecie i wchodzimy w kolejny etap tego świata, który wcale nie daje gwarancji, że dorośli są dobrzy. Nawet nie daje gwarancji, że księża są dobrymi, uczciwymi ludźmi. I każe podejrzewać, że słowa wypowiadane przez ludzi im są ładniejsze, im więcej w nich takich pełnych pokory i ubezpieczających, uspokajających elementów, tym bardziej niebezpieczne, bo mogą kryć zdradę.
Więc niech wasze dzieci nie będą grzeczne. Niech się stawiają. Niech robią problemy. Wtedy nie zostaną zgwałcone. Bo jakiś pedofil będzie chciał takie wściekłe dziecko, któremu narobi problemów, które ściągnie na nie uwagę, który spowoduje, że inni wychowawcy zaczną się interesować, który spowoduje, że rodzice spróbują coś z tym zrobić, które spowoduje, że nagada innym kolegom, co ksiądz mu powiedział, albo jej powiedział, albo co jej zrobił i nie będzie trzymać tajemnicy. Niech dzieci będą nieposłuszne. Niech walczą o siebie. Nawet w kościele. Przede wszystkim w kościele. Niech będą nieposłuszne. I to jest przesłanie dla nas wszystkich. Dosyć z byciem grzecznym. To w życiu nie popłaca. Ja wiem po sobie, ja zawsze robiłem problemy. Księdzu się stawiałem, bo chodziłem na religię. Zadawałem niewygodne pytania, bywałem wyrzucany z lekcji. Nikt mnie nie próbował zgwałcić. Może nie byłem dość ładny, a na pewno nie byłem wystarczająco grzeczny i bezpieczny. Oj nie. Więc stanowiłem zagrożenie. Radzę wam wszystkim. Stawiajcie się, krzyczcie głośno o cokolwiek budzi waszą wątpliwość i nigdy nie zakładajcie, że ktoś, kto jest nad wami, wie lepiej. A że ksiądz z tego powodu, że jest księdzem, jest dobrym człowiekiem. To też fałszywe założenie.